Lwowski kabaret Czwarta Rano wystąpił z koncertem świątecznym. W kameralnym gronie spotkali się przyjaciele zespołu i Kuriera Galicyjskiego.
Spotkaliśmy się tutaj, aby wspólnie spędzić ten wieczór, razem zaśpiewać kolędę, złożyć sobie życzenia oczywiście, jak co roku.
Koncert bożonarodzeniowy kabaretu był pomysłem wieloletniego redaktora naczelnego Kuriera Galicyjskiego Mirosława Rowickiego. Założyciel polskiej gazety z Lwowa zmarł w lipcu tego roku.
Kolenda dla przyjaciół po tamtej stronie świata, również dla Mirka, ale i dla wielu innych, bo przecież ten dwa tysiące dwudziesty rok okazał się rokiem jakimś nadzwyczajnie długim, nadzwyczajnie obfitującym w smutne wydarzenia, w odejścia osób nam bliskich.
Kabaret Czwarta Rano z powodu pandemii, tak jak i inni artyści w tym roku, rzadko koncertował. Wszyscy żegnali się z nadzieją, że przyszły rok będzie lepszy.
Chociaż nielotne z nas Orlęta, nie wspomni, nie żałuje już. Przecież nie honor nie pamiętać, rozłączy się dzwoneczki słów.